Siemano. Takie coś na warsztacie. To jest z wykrywacza metali, moduł, tak? Sterowanie całe, komputer. Podobno rozładowuje bardzo szybko akumulator. Tylko trochę mnie dziwi, no tutaj mamy USB, tutaj słuchawki, ale jak to się łączy z tą cewką tam? Czy cewka tam, ta część cewki ma też swój akumulator, czy to jakoś tu po prostu tym tutaj, nie wiem, magnetycznie się łączy z tą podstawą, nie wiem. Nie otwierałem tego jeszcze nawet. Ostrożnie. Aha, tu jest głośnik, tu są jakieś gumki. Tutaj jest coś od komunikacji. Czyli, że co? Nie znam się na wykrywaczach, tak wpisałem w neta, to jest chyba jakiś Deus. Model XPRCO XP Detectors ORX, nie wiem. Dobra, spróbujmy sobie tą płytę wyjąć. Aha, tutaj jest taśma do klawiatury, trzeba uważać. Tutaj sobie uwolnijmy tą taśmę. No i dobra, mamy to wyjęte. Pobiera prąd, tak. Tutaj się podłącza akumulatorek. No to ja się tutaj podlutuję pod to zasilanie jakimiś takimi wyprowadzeniami, żeby można było sobie podłączyć zasilacz. No i zobaczymy, ile to pobiera w spoczynku. Znalazłem sobie gdzie plus, gdzie minus. Minus jest tu choćby na tym złączu USB. A co ciekawe, plus jest tutaj na słuchawkach. Także zapniemy sobie, zobaczymy, jaki pobór prądu, tylko że tu ten miliamperomierz mam tutaj uszkodzony i on tak średnio pokazuje. Wskoczył trochę na 14 mili. No niby 0, ale coś tam pokazuje. Ja to chyba przez rezystor podłączę. A 100 ohmów wezmę sobie i będę sobie mierzył spadek. 100 może być. Dobra, zapnę sobie przez rezystor. No i podłączyłem sobie przez rezystor. Co dziwne, na początku był pobór 123 mV. Rezystor mamy 100 ohmów, czyli prąd nam wyjdzie 0,00123 A. Mnożąc to przez napięcie wychodzi nam 0,00455 W.
Dobra, no trochę jest jak na taką małą baterię. O, tutaj cały czas rośnie. Ja to jeszcze podtrzymam trochę, to może urośnie jeszcze więcej. Coś się tutaj niedobrego faktycznie dzieje. Łatwo się liczy, bo jest rezystor 100-ohmowy. 160 mV. To daje nam 1,6 mA. A akumulator ma 700 mAh. 700 mAh. To trochę za dużo pobiera. Zobaczymy jeszcze za jakiś czas, czy coś tutaj wzrośnie, czy może zmaleje. Zobaczymy. Ale to i tak już jest źle na czuwaniu. No i tak by to wyglądało. Dodam jeszcze, że to jest przy 3,6 V. Ustawię 4. No, nawet 4,2 bym mógł, jak dla naładowanej baterii. No i mamy już 190 mV, czyli 1,9 mA, czyli prawie 2 mA. No niedobrze, niedobrze. A ciekawe, czy to reaguje na jakieś dociskania. Nie. A jakieś działania termiczne coś tutaj też zmienią? Też jakby nic. No nic, rozejrzę się, zobaczymy, co tam w trawie piszczy. Ale zaczęło głupieć. To jest za mały pobór prądu, żeby tutaj termowizja coś pokazała. Także nie ułatwimy sobie pracy. No nie, rośnie to cały czas. Podejrzewam, że jakbym to tak na jeden dzień zostawił, to by tu może i nawet z 500 wyskoczyło. Nie wiem. Dobra, rozejrzę się w ogóle, co w tym momencie jest tutaj zasilane, jak to jest w takim stanie czuwania. No, zasilanie tutaj cały czas występuje na tym kondensatorze, tutaj na kondensatorze, tutaj na ten układ idzie. Sprawdźmy sobie, czy pod mikroskopem coś będzie widać. Jakieś ślady zalania. Żeby wyświetlacza nie porysować, kurczę. Coś tam podłożę może.
O. Tak będzie git. To wszystko pozamazywane oznaczenia. O. Tutaj mamy ten nasz plus. Tu jest kondensator. No i to sobie jakoś tutaj też to jest w tę stronę biegnie. Kondensator. No nic, chyba trzeba będzie sobie po kolei eliminować kondensatory, odlutowywać i patrzeć. Albo jeszcze, wiecie co zrobię? Podłączę to i będę tym grotem przykładał tak z odległości, czy coś się będzie zmieniało. Tak jak to kiedyś robiłem przy naprawach pilotów, nie? Które też tam pobierały prąd. Często się to sprawdza, ale no nie wiem, czy się w tym wypadku sprawdzi. W tym przypadku. Dobra. Odpalam co trzeba. Plus. Minus. Dobra. 240 mamy to. Dobrze. Weźmy sobie ten kondensator. Ja go nie dotykam, a może dotknę go tu na środku. Nic. Tę obudowę mogę dotknąć, bo on raczej izolowana. O! Coś się zmienia. Żeby mi nie wybuchnął. A tutaj tak gdzieś zbliżę. Nic, tego scalaka dotknę. Nic. Tu zbliżam i nic, ale tutaj coś się działo, nie? A nie jest jeszcze taki ciepły. 250 i rośnie. Nie wiem, czy to rośnie tak samo z siebie, bo rośnie. No, ta dioda to nie. No nic, nie zostaje nic innego, jak tylko wylutować. Może zacznę od tego elektrolita.
Taką pastę sobie kupiłem jakąś taką do takich robót, że tak powiem, mało precyzyjnych. Jeszcze jej nie testowałem. Powiem wam, że szkoda mi trochę tego fluksa takiego do takich precyzyjniejszych rzeczy, no bo jednak to kosztuje, nie? Wiecie co, ja chyba ten wyświetlacz wyjmę, co? O, może dobra, zaraz. Albo teraz może, bo nie, on będzie przyklejany. Dobra, muszę ostrożnie. O, wyjęty. Podłączamy. Pobór jest dalej. No to raczej chyba nie będzie kondensatora wina żadnego. No ale sprawdzić trzeba. Ok. Dalej 240. Wylutuję jeszcze ten tutaj. Nic to nie daje. Chyba że tu ten klej może coś zaczął przewodzić. Nic, zmyję ten klej, ale też raczej wątpię, że to pomoże. Nie wiem, czy to IPA ruszy, czy nie ruszy. Dobra, niech się trochę nasączy i spróbuję to usunąć. Tak sobie mierzę, mierzę, gdzie to zasilanie trafia w ogóle. No i tutaj to zasilanie z baterii jest tutaj. No i to zasilanie z baterii dochodzi sobie tutaj. Mamy 3,9 i tutaj jest tranzystor, który załącza na ten kondensator, na którym już mamy. No ale dziwne, że nie ma żadnego spadku w ogóle na tym tranzystorze. 3974, 3974. Ja sobie mierzyłem to z baterii tutaj na kondensator bezpośrednio nie dochodzi. No, a teraz tutaj mamy. Czyżby ten tranzystor był przebity?
338. BC338? <laughs> Chyba nie. Odłączę sobie zasilanie i zmierzę sobie. A może na ohmy. Zmierzmy sobie tutaj i tutaj. No nie no, w megaomach. Dziwne rzeczy. A może to dioda jest? No ale żeby żadnego spadku nie było. Połączone razem są te bazy? Tak, czyli to jest baza, czyli to nie będzie. Będzie może jakiś MOSFET albo coś. Na emiter wchodzi, więc to byłby PNP albo typu P, czyli tak powinno tutaj być przejście. Nie ma. Może być MOSFET jakiś. Nie ma. 1,8 spadek. W drugą tak samo. 338. Spróbuję znaleźć, co to jest. Okazało się, że to jest MOSFET typu P. Ja go wylutowałem. No, to napięcie teraz już nie jest podawane tutaj. O, nie ma. Tutaj jest, nie? A tutaj już nie ma, ale pobór jest w dalszym ciągu. O. A co zauważyłem? Zauważyłem, że na podświetlanie jest cały czas tutaj. O, nie. A po drugiej stronie mamy tyle. Ciekawe, czy tutaj ten tranzystor coś trochę nie przywiera. No niby nie widać, żeby coś podświetlało. Nie jest wysterowany tranzystor, więc powinien tu mieć chyba więcej. Chociaż nie, bo tu jest jeszcze jakiś odczep. No nic, spróbuję jeszcze ten tranzystor odlutować i zobaczyć, czy ten pobór nam zniknie. 250 mV spadku jest teraz. Ok, wylutuję go. Ok, wylutowałem go. Sprawdźmy sobie teraz. Pobór jest nadal. Tutaj co widać? Tak samo.
No, czyli znów nie ten trop. Co by tu mogło jeść ten prąd? No i dobra. Doszedłem do regulatora LDO 3,3 V. To on. I okazało się, że on pobiera prąd. On ma cztery wyprowadzenia. Ma wejście napięcia, wyjście, masę i wejście zezwalające. Jeżeli na tym zezwalającym jest stan wysoki, to wtedy produkuje te 3,3 V. Jeżeli jest tam stan niski, powinien być wyłączony całkowicie i pobierać tam jakieś mikroampery, tam są podane w specyfikacji. Później sobie może wydrukuję. No i pomimo tego, że nie był włączony, cały czas pobierał prąd. Nie ma go niestety w Polsce, nigdzie nie znalazłem. Zamówiłem chyba w Farnellu. Nie wiem, ile to czasu będzie szło, taka przesyłka. Widzimy się, jak przyjdzie. Jak przyjdą, bo zamówiłem kilka, bo przesyłka dużo droższa niż te układy, nie? No to do następnego. Dobra, mamy to. Tak się nazywa. No i oznaczenia tutaj na obudowie to są te nowe U2F, a ten stary miał U2V. Bo to ta ostatnia to jest numer serii, także jakieś tam ich oznaczenie. U2 no to oznacza, że to jest, ta dwójka oznacza, że jest na 3,3 V. To tam jest wyszczególnione, tam jak jest U, to jest na to wyższe napięcie, a jak jest tam inna, jakaś tam była, to jest na niższe napięcie i potem jeszcze odnosi się do tego ta druga cyfra i z tego się dekoduje, na jakie jest tam napięcie. No już tego nie drukowałem, bo jest to wszystko tam w specyfikacji, nie? No i mamy tak. Pierwsza noga, zezwolenie, masa, wejście, wyjście. Także lutuję go i jest jakby trochę mniejszy, nie? Dobra, zobaczymy, czy będzie pobierać prąd, czy nie. Oczywiście mowa o stanie spoczynkowym, nie? Dobra, lutuję. No i wlutowałem. No i trochę mnie zaskoczył ten wynik. Nie ma już tyle, co było, bo tam było 160 mV spadku, nie? Teraz mamy 27. Licząc to, tam mieliśmy 160 mV spadku. To nam dawało 1,6 mA. Teraz mamy 27 mV, co nam daje 0,27 mA. Czyli nawet nie 1 mA. Nawet nie pół miliampera. Można powiedzieć, no troszkę więcej jak ćwierć miliampera. Akumulatorek ma 700 mAh, więc Więc chyba będzie ok. Sprawdzę jeszcze, czy to działa. Muszę wszystko złożyć teraz do kupy, ten wyświetlacz i to wszystko. I odpalić to i zobaczyć, czy działa, nie? Dobra, składam. Tak to składam i składam. Powiem wam, że nie ogarniam tej baterii. Fabrycznie to ona była do płyty przyklejona, bo jeszcze starą wklejkę usuwałem. Ale nie chciało się to zejść, dlatego że ona na długość tutaj nie wchodziła. Musiałem ją jednak wkleić najpierw tutaj, żeby weszła. No i dopiero potem tutaj składać to, nie? I dopiero teraz się ta obudowa jest w stanie zejść. O. Tak to nie chciała się zejść, prężyła. No teraz też troszkę pręży, ale już nie tyle. Nie dostałem śrubek do tego. Tak to wygląda. Czy wszystkie przyciski działają? No ten działa, ten działa, ten działa. Działają wszystkie. Jeszcze sobie sprawdzę ładowanie. Szkoda, że śrubek nie ma, bo bym to skręcił. Zobaczę jeszcze raz do paczki, może tam gdzieś wrzucił. I tak, ostatecznie śrubki dałem swoje, bo tam nie było w paczce, więc znalazłem takie pasujące swoje, skręciłem. No i co, tam zauważyłem, że źle tam na tej kartce sobie zapisałem, bo na początku tam brało 160, później tam po 250, nawet i chyba 260. Było spadku 260 mV spadku na rezystorze. Po wymianie tego stabilizatora ustabilizowało się tak na stałym takim poziomie 27 mV spadku na rezystorze, a wcześniej to tak było raz trochę więcej, raz trochę mniej. Także 27 mV, a 260 mV, no to jest praktycznie dziesięciokrotna różnica, nie? Wiadomo, jakiś tam niewielki pobór w trakcie czuwania to urządzenie ma, nie? Także jak też się zostawi na długo, no to ono się w końcu też rozładuje, nie? Zresztą jak wszystko. Ale myślę, że będzie ok. Będzie jeszcze chodził, testował, no ale to tylko był wymieniany stabilizator na zasilaniu, więc nic tam nie powinno się zmienić. Coś tam mówi, że trochę się rozkalibrowało. Nie wiem, czy to dlatego, że ja tam coś poklikałem. Nie wiem, nie znam się. Także tak to wyglądało. Tyle. Na razie, do zaś.